Historia o Lolku też nie jest wymyślona. Historia chłopca z Wadowic, który gdy dorósł został papieżem, wydarzyła się naprawdę. Było to wcale nie tak dawno temu i wcale nie za siedmioma górami czy siedmioma lasami, ale w Wadowicach. Lolek Wojtyła, zanim jednak stał się sławny, był zwyczajnym chłopcem. Kochał mamę Emilię, tatę Karola seniora i starszego brata Mundka. Pomyślicie pewnie, że Mundek to jakieś dziwne imię, a to zdrobnienie od Edmunda. Takie imiona nie były w tamtych czasach niczym nadzwyczajnym. No, w każdym razie nie dziwniejszym niż imiona, jakie dziś noszą dzieci. Lolek był dumny z brata. Mundek nie tylko świetnie kopał piłkę, ale też nosił na ramionach małego Lolka i był lekarzem. Choć Mundek imponował młodszemu bratu, Lolek nie chciał iść w jego ślady. Sądzicie pewnie, że już jako maluch postanowił być księdzem, a potem papieżem, może nawet świętym. Choć był bardzo religijnym dzieckiem, a dzień zaczynał od modlitwy i służenia jako ministrant do mszy, wcale nie chciał być księdzem, a już tym bardziej papieżem. A wiecie, kim jest papież? To ktoś, kto stoi na czele Kościoła katolickiego. No jest takim prezydentem wszystkich katolików, tu na ziemi zastępcą Boga. Gdy Lolek miał siedem lat, a było to w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, Amerykanin Charles Lindbergh przeleciał samolotem nad ogromnym Oceanem Atlantyckim. Nikomu wcześniej taki wyczyn się nie udał. Nic dziwnego, że cały świat mówił o słynnym lotniku. A przyszłego papieża, czyli małego Lolka, zapytano wtedy, kim chciałbyś zostać? Będę lotnikiem, odpowiedział. No a dlaczego nie księdzem? Bo Polak może być drugim Lindberghiem, ale nie może zostać papieżem, wyjaśnił Lolek. Mama Karola Wojtyły przeczuwała jednak, że lotnikiem Lolek nie zostanie. Podobno, gdy był jeszcze niemowlakiem, opowiadała znajomym, że będzie wielkim człowiekiem. Była dumna z syna, tak jak każda mama. Emilia Wojtyłowa nie zobaczyła, na kogo wyrósł. Zmarła, gdy jej synek miał dziewięć lat. Był to smutny czas dla Lolka, jego taty i brata Mundka. A w trzy lata po śmierci mamy zachorował Mundek. Był już wtedy lekarzem i zaraził się od pacjentki szkarlatyną. Dziś pewnie udałoby się go uratować, ale wtedy nie było jeszcze tak dobrych leków i nowoczesnych szpitali. Życie bez mamy i brata było bardzo trudne, ale przecież wiele dzieci wychowuje się w niepełnej rodzinie. Tak się zdarza. Tato Lolka bardzo się starał, żeby chłopiec nie był smutny. Poświęcał mu wiele czasu. Karol senior i Karol junior byli nierozłączni. Razem chodzili na wycieczki w góry, razem spacerowali po Wadowicach i razem się modlili. Mama i tato są dumni ze swojego dziecka.
Wtedy, gdy pierwszy raz się uśmiechnie, gdy nauczy się chodzić, gdy wystąpi na szkolnym przedstawieniu, choćby grało tylko rolę choinki. Cieszą się, gdy dziecko dorasta i zaczyna pierwszą pracę, gdy postanawia założyć rodzinę i gdy samo staje się rodzicem. Wojtyła, oprócz rodziców, miał też wielu przyjaciół, którzy go bardzo kochali i byli z niego dumni. Z Karola byli też dumni mieszkańcy Wadowic. Ich Lolek zaszedł tak daleko. Został bardzo znanym duchownym. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku cieszyli się tak bardzo, że wyszli na ulicę. Tego dnia Karol Wojtyła został papieżem. Każdy papież musi zmienić imię. Karol Wojtyła przyjął imię Jan Paweł drugi, ale swojego starego herbu nie chciał zastąpić nowym. Watykańscy urzędnicy przygotowali siedem szkiców, ale papież postanowił zostać przy swoim starym herbie arcybiskupa krakowskiego. Znajduje się w nim duża litera M, symbol Maryi, niżej krzyż i słowa Totus Tuus. Cały twój. Jan Paweł drugi nie był papieżem takim jak jego poprzednicy. Wcześniej żaden z papieży nie podróżował tak często i tak daleko. Obliczono nawet, że w podróży spędził ponad pięćset dni. Odwiedził ponad sześćset miejscowości w stu dwudziestu dziewięciu krajach. Pielgrzymując, przemierzył ponad milion kilometrów. To bardzo dużo. Trzy razy więcej niż odległość z Ziemi do Księżyca. Dlaczego papież tyle podróżował? Nie jeździł na wakacje. Jan Paweł drugi pielgrzymował, żeby opowiadać ludziom o Bogu. Był takim listonoszem, który przynosi dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Odwiedzał kraje bogate i biedne. Przemawiał na wielkich stadionach i spotykał się z ludźmi z bardzo maleńkich wiosek. Podczas jednego z takich spotkań mały chłopiec zapytał papieża, dlaczego tak dużo podróżuje? Jan Paweł drugi odpowiedział: w Biblii Jezus nakazał apostołom, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, <laughs> więc go słucham. W Watykanie początkowo ze zdziwieniem obserwowano papieża podróżnika. Z czasem urzędnicy i księża przyzwyczaili się do częstych wyjazdów biskupa Rzymu. Żartowano nawet, że Pan Bóg jest wszędzie.